Dzień dobry, serdecznie witam. I mamy w Rzeszowie wyjątkowo duże mrozy, jak na ostatnie zimy, ostatnie lata, bo aż minus 14, prawie 15 stopni Celsjusza. To są dane z IMGW, czyli dość wiarygodne źródło. Piątek, sobota, godzina 19. Co oni tak dziwnie to piszą? O, mamy aktualną sobota, 17 godzina, 11 stopni poniżej zera Celsjusza. I zadałem sobie takie pytanie, ile kosztuje w takie mrozy ogrzanie mojego domu kotłem gazowym, bo mam kocioł gazowy, ale też bardzo podobny do mnie dom ogrzewany jest pompą ciepła i poprosiłem o dane z pompy ciepła, ta sama okolica. I zobaczmy, jak to wygląda. Zrobiłem jedno zdjęcie mojego gazomierza 3395,248 m3. Dokładnie po 24 godzinach zrobiłem drugie zdjęcie 3404,622 m3. To jest około 9 metrów sześciennych gazu zostało zużyte przez mój dom. A tak wyglądało to, jeżeli chodzi o pompę ciepła, 10 stycznia 2026, do godzina 9 rano, czyli przez 9 godzin zużyła pompa ciepła 15,3 kWh energii elektrycznej. Pokażę Wam też 9 stycznia 24 godziny, ile zużyła ta sama pompa ciepła wcześniej energetycznej. Ale w te największe mrozy, w najchłodniejszą noc zużyła tyle. Na grzanie 13 kWh, a na podgrzanie ciepłej wody 2,3 kWh. Ciąg dalszy tu mamy. COP 1,95. Także mimo, że było minus 13 stopni Celsjusza, bo to była minimalna temperatura w nocy na moim termometrze, który pokazuje maksimum, minimum temperatury, to COP jest dużo powyżej 1. To jest ile trzeba zużyć kilowatogodzin energii elektrycznej, żeby wyprodukować, ile się produkuje z tego kilowatogodzin ciepła, energii cieplnej. Zwykła grzałka elektryczna ma 1 COP, czyli potrzebuje 1 kilowatogodzinę energii, żeby wyprodukować 1 kilowatogodzinę ciepła. Tu mamy 1,95 w ten chłodny dzień. Energia elektryczna 15,3 kilowatogodziny, a wytworzyło nam ciepła 26,2 kilowatogodziny. Widzicie? Tyle ciepła. Gdybym chciał użyć, gdyby ktoś ogrzewał dom grzałką elektryczną, to by tyle kilowatogodzin prądu musiał zużyć, żeby dokładnie tyle ciepła wytworzyć. Tu zużył 15,3.
I ciepłej wody wytworzono równowartość 3,7 kWh, zużywając tylko tutaj 2,3 kWh. Ja to wszystko mam w Excelu, także za chwilę wam pokażę. A temperatura to macie minus 10,3 stopnia Celsjusza. Jak to wyglądało dzień wcześniej? 9 stycznia 2026. Tu już mamy całą dobę. 32,6 kWh energii elektrycznej zostało zużyte przez pompę ciepła, 29,6 kWh zużycie na potrzeby grzewcze, 2,9 na ciepłą wodę. Także tutaj, jak widzieliście, 10 stycznia na ciepłą wodę o godzinie 9 rano już mniej więcej całodzienny przydział został zużyty. To jest cała doba, więc widać, że już później pompa nie podgrzewa bardziej tej ciepłej wody, ona wystarcza domownikom do końca doby. 29,6 COP, aha, temperatura minus 10 stopni Celsjusza było wtedy, COP 2,27. To już wysokie COP jak na takie niskie temperatury. Wytworzono ciepła 68,6 kWh. Bardzo dużo. Ale kosztem 32 kWh prądu. Stąd ten COP 2,27. Wytworzono ciepłej wody 5,2 kWh, ale kosztem 2,9 kWh prądu. Dobra, idźmy do Excela. Ja tu jeszcze jedną rzecz zrobię. 11 razy to kilowatogodzin. Już tłumaczę. Zacznijmy od gazu. Te stany gazomierza, które Wam pokazywałem na zdjęciach, to jest 9,374 metra sześciennego zużytego w ciągu 24 godzin. Tych najmroźniejszych dni w Rzeszowie od minus 10 do minus 13 stopni Celsjusza. W tej temperaturze przez całą dobę się byliśmy, byłem ja, nadal jestem, ale w tym okresie pomiarowym. 4 zł kosztuje metr sześcienny gazu. To wynika z faktur. Dokładnie z faktur przeliczeniowo to, co ja dostaję faktury za gaz. A druga rzecz, Zakład Energogazowniczy informuje mnie, że z jednego metra sześciennego ja uzyskuję 11 kWh energii cieplnej. Taką energię gaz w sobie niesie. Oczywiście sprawność kotła gazowego nie jest 100%, mimo że mam kocioł kondensacyjny i producent mówi mi o 107%, czy tam 108%, ale to są takie troszkę inne procenty niż nas w szkole uczono.
Ale z tego by wynikało, że gdybym pomnożył 11 kWh razy 9,374 m3, wynikałoby, że mój dom zużył, potrzebował 103 kWh energii cieplnej z gazu. Jak widzieliście, tam tak kocioł gazowy, pompa ciepła 64 kWh energii cieplnej wyprodukowała. Koszt, najważniejszy, koszt dobowy. 4 zł razy 9,374 metra sześciennego to jest 37 zł. Tyle kosztował mnie jeden zimny, chłodny dzień, żeby ogrzać mój dom. Jak widzicie, siedzę sobie w krótkim rękawku, mam 20, chyba 3 stopnie Celsjusza. Nie dogrzewałem się prądem w sposób bezpośredni, nie używałem moich klimatyzatorów, ponieważ jest poniżej 10 stopni Celsjusza, minus 10 stopni Celsjusza, a klimatyzatory te moje nie powinny pracować w tak niskich temperaturach, więc są wyłączone. To jest... Ale wiadomo, że w domu zużywam dość dużo energii elektrycznej. Telewizor, podłogówka w łazienkach działa. W związku z tym trochę ciepła z prądu też mam, bezpośrednio z zużywanego ciepła prądu, ponieważ też to jest ważne. Wiadomo, że energia elektryczna zużywana przez dom zamienia się w ciepło w 100%. Prawie w 100%, no bo żarówki trochę dają energii świetlnej, ale reszta jest ciepłem. 37 zł kosztowało mnie cała doba grzania domu. A jak to wygląda w przypadku pompy ciepła? 9 stycznia, czyli cały wczorajszy dzień, zużycie energii elektrycznej. Aha, u mnie też to jest ciepło plus ciepła woda. Mój kocioł produkuje mi ciepłą wodę. Pompa ciepła 32,6 kWh ciepło plus ciepła woda. Następnego dnia przez tylko 9 pierwszych godzin doby 15,3 kWh. 10 będzie bardziej chyba rekordowy niż 9 stycznia. Złoty 20 liczę za kilowatogodzinę. Ten sąsiad ma fotowoltaikę na starych zasadach, ale liczmy uczciwie, gdyby on kupował prąd, a nie kupuje, ponieważ go produkuje sobie latem. Takie możliwości są i on z tego korzysta. Ja niestety gazu nie produkuję i muszę go kupować. To on, gdyby tą energię kupował, zapłaciłby za 9 stycznia 39 zł i 12 groszy, a za 9 godzin 10 stycznia 18 zł 36. Jeżeli to przeliczymy na 24 godziny, te 9 godzin, to wychodzi nam prawie 49 zł za cały dzień. Mi wychodzi za cały dzień 37 zł, tu wychodzi 39 lub 48. Czyli można powiedzieć, że przy cenie energii złoty 20 za kilowatogodzinę koszt ogrzania pompą ciepła jest troszkę wyższy niż ogrzanie się kotłem gazowym. Z tym, że jak mówiłem, ja to muszę zapłacić, gaz muszę kupić, a mój sąsiad te 49 zł sam sobie energię wyprodukował latem, w związku z tym w jego przypadku on tego nie będzie musiał płacić. Ale gdybyśmy mieli równe warunki, to tyle by kosztowało. Przeliczyłem to na cały miesiąc. Gdyby się okazało, że taka niska temperatura będzie przez 31 dni stycznia, co jest mało realne, ale można policzyć, ogrzanie domu gazem kosztowałoby mnie 1162 zł. W przypadku mojego sąsiada ogrzanie domu prądem, to co wyszło mu 9 stycznia, kosztowałoby go przez cały miesiąc 1212 zł, czyli bardzo zbliżone wartości gaz, pompa ciepła. A gdybyśmy przeliczyli tą nockę, tylko nockę, 9 pierwszych godzin doby, 1517 zł, czyli to niedużo więcej. Proszę pamiętajcie, że tych niskich temperatur nie będziemy mieli długo, bo przez tydzień, maksymalnie może 10 dni. I jak widzieliście, COP, czyli potrzebna energia do wytworzenia odpowiedniej energii cieplnej w pompie ciepła rośnie. Teraz jest 2 COP równa się 2, ale jak będzie trochę cieplej, będzie to 3, 3,5. W związku z tym zużycie energii przez pompę ciepła, czym wyższa temperatura na zewnątrz, jest mniejsze, a produkuje więcej energii. To nie jest liniowa zależność, więc tutaj te wartości przy trochę wyższej temperaturze będą bardzo szybko malały. W przypadku kotła gazowego niestety nie jest tak dobrze. Cały czas potrzebuje tą samą ilość gazu do wyprodukowania tej samej ilości energii cieplnej. Logiczne. Także jak widzicie, na pewno pompa ciepła przy minus 13 stopniach nie powoduje drastycznych różnic, jeżeli chodzi o koszty ogrzewania niż kocioł gazowy. Jak będzie chłodniej, minus 20 stopni, no to wtedy będzie na pewno drożej ogrzewanie pompą ciepła niż kotłem gazowym, ale jak będzie cieplej, to będzie duża różnica na korzyść pompy ciepła.
A że w Polsce, jak pokazywałem wam niedawno w filmie, mamy bardzo mało dni z temperaturą poniżej 10 stopni Celsjusza, minus 10 stopni Celsjusza, to taka sytuacja, pompa ciepła wygra. O, pompa ciepła będzie wygrywała z kotłem gazowym. Ale czy są jakieś plusy kotłów gazowych? Są i to bardzo, bardzo, bardzo duże. Kocioł gazowy do pracy potrzebuje gazu i niedużą ilość prądu. W przypadku kataklizmu, sytuacji nadzwyczajnej, sabotażu, kiedy zostanie wyłączony prąd na dużym obszarze kraju na długi okres czasu w środku zimy, jesteśmy w stanie zasilić awaryjnym źródłem zasilania, niedrogim awaryjnym źródłem zasilania kocioł gazowy i dogrzewać dom przy pomocy tego źródła ciepła. W przypadku pompy ciepła dostarczenie jej tak dużej ilości energii, czyli 50 kWh dobowo, jest prawie niemożliwe. Trzeba mieć naprawdę solidny agregat, żeby to zrobić. W związku z tym, a gdyby się okazało, że sabotaż napotka gaz i zostanę ja pozbawiony gazu ziemnego do ogrzewania domu, to ja wtedy mogę się dogrzewać prądem. Mam alternatywę i dogrzanie się prądem nie jest problemem, ponieważ uruchomię sobie tak zwane grzejniki olejowe i one mnie dogrzeją. W przypadku prądu takiej możliwości nie ma. Oczywiście kominek jest takim rozwiązaniem awaryjnym. Jeżeli ktoś ma gaz czy ma prąd i będzie poważna awaria, no to wtedy mając kominek ze sprowadzeniem ciepła z tego kominka po domu, rozpali sobie drewnem i sytuacja będzie pod kontrolą. Jeżeli Wam się podobało, koniecznie dajcie mi lajka do góry, napiszcie komentarz, bo myślę, że te dane są istotne, a co ważniejsze, one są wzięte z życia, a nie ktoś kalkuluje je na podstawie tam jakichś laboratoryjnych danych. Miłego dnia, do usłyszenia.